Witam wszystkich serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj będziemy sprawdzać, czy jaja z inkubatora są zalężone, yy, czy nie są, ale to do tego przejdziemy zaraz. Yy, na razie sobie zbierzemy jajka, jakie są z kurnika, jak codziennie. Ok. Kaczucha siedzi. Dzisiaj było jajo kacze, to zebrałem rano oczywiście. No i sprawdzimy, czy są jakieś kurze. Rano zebrałem dwa. O i widzimy, że tutaj mamy od rosy jajko i od leghorna. Jakieś jeszcze mamy jajka? Nie, mamy tylko sztuczne jajko. Więc te jajka sobie bierzemy. O, dzisiaj rano było od Green Shell i od yy, i, i, i od jarzębatej. Jeszcze sobie zobaczymy, ile z jaj przepiórczych. Tą miskę trzeba będzie zaraz zabrać. Tutaj na podłodze leży, na ziemi. Zobaczymy. Chyba przepiórki nie mają jedzenia, jak tak pukają tutaj. Tutaj za poidłem jaj nie ma. O, właśnie nie ma. Nie ma jedzenia, to im zaraz damy. Ale zanim damy wam jedzenie, no to pozbieramy jajka oczywiście. Tutaj mamy jedno już. Zamkniemy, żeby nie pouciekały. No i damy sobie tutaj, żeby nie pospadały. No i wsadzamy tam rękę. Ile tutaj jest? Trzy. Muszę zamknąć tą ręką. Czyli jeszcze tam jest jedno, tak mi się wydaje. O, tam głęboko. Tak. I więcej jajek nie ma, więc mamy na ten moment yy, pięć jaj. Musiałem policzyć. Teraz zanim otworzą te drzwiczki, to sobie te jaja położymy tutaj. Ok. Zaraz wsadzimy do wkładu. Tutaj trzeba przymknąć, żeby nie pouciekały. No i damy im tutaj jedzenia, tylko znowu nie pomyślałem i, i dałem te jaja tutaj. Więc sobie damy je na razie tu. Zaraz włożymy do wkładu. Dobra. Otwieramy to. No i nabieramy tutaj sobie, damy o tak pokrywkę. To damy tu. Sorry za takie oświetlenie, ale jeszcze jest zbyt jasno, żeby lampa się świeciła. No i dajemy tutaj.
Dajmy pełne im, żeby nie jeszcze wieczorem nie dopełnić, albo jutro. Tylko już za dwa, trzy dni. Widzicie, już jedno wiadro mi się kończy tej mieszanki. Dobra, starczy. To sobie tutaj odkładamy. Karmidło bierzemy. A to, co zostało, wsypujemy tutaj. No i dobra, no właśnie kurki wszystkie. No idźcie. Idźcie, idźcie. A żebyście dobrze widzieli, to rozbiję te jaja w korycie, żeby, żeby było widać, bo kury od razu by zaczęły dziobać, wiecie. Jak to kury zaczynają od razu. Tu chyba też nie ma jajka. Nie ma. Dobra, więc jak tu już mamy zrobione, to będziemy... No idźcie. Ej. No idź. To będziemy się zabierali za te jajka. Dobra, mamy już tutaj koryto przygotowane, żeby te jajka rozbijać. Zaraz coś znajdę, żeby rozbić te jajka, żeby było dobrze widać, czy cokolwiek jest. No i na końcu oczywiście damy kurom. Zaczniemy sobie od tych jaj, co tutaj są, o. No i po kolei bierzemy. Weźmiemy sobie najpierw jajko. Yy, to jest tęczanka. No i nie wiem, czy tym damy radę tak. Czekajcie, musicie widzieć. O, to się ugina. Ale jest, udało się. Wylewamy. No i czy jest coś? No widzimy tutaj był zarodek. Tam, tutaj. O. Ale no. Nie. No nic z tego nie było. Dobra, bierzemy następne jajko. Chyba tak zrobię. Tak i tutaj będę, o. No i kolejne jajko mamy. I co my tu mamy? Sprawdźmy. No jak widać, jajko Maransa w ogóle nie zalężone. No widzicie. Możecie sami ocenić, czy sprzedawca nas, nas oszukał, czy nie. Teraz bierzemy zielone jajko od mojej babci. Ok.
No i patrzymy. Był zarodek. Zobaczcie. Nawet się trzyma to jajko. O, nie chcę odejść. O. Był zarodek, jak widzicie tutaj. O, tutaj jest kurczaczek. To czarne. O. No, długo się nie rozwijał niestety. Kolejne jajko mamy. Sadzamy. No i jak widać jest zarodek. No ale niestety się nie rozwija. O, tutaj jest kurczak. Tu możecie zauważyć. Poczekajcie, ja go wam pokażę. Jak wygląda taki mały kurczak. Tak wygląda oto mały kurczak yy, w paru dnio, w pa, po paru dniach inkubacji. Odłożymy, bo ja pokażę to na szorcie. Już mi przemokła rękawiczka, tym trzeba będzie prać. No to tu mamy chyba moje jajko. No i patrzymy. Zarodek jest. Tak mi się wydaje. Nie chcę wyjść, także wygrzebiemy to. To też wyjmiemy, żeby wszystko było ładnie widać. Ok, bierzemy następne jajko. To jest chyba od mojego kolegi. A nie, to jest też od babci, więc bierzemy. Patrzymy. No i jak widać tutaj jest zarodek. Czekajcie, nie wiem, czy wy dobrze to widzicie. Tutaj mamy zarodek, takie, taka biała tutaj plamka. O tu. No ale widać, nie rozwijał się. Niestety. Dobra, ja, ja zakładam rękawiczkę. No, można powiedzieć, że sprzedawca niestety, ale oszukał nas. A nie, czekajcie, to chyba nie było od sprzedawcy, no, no chyba nie. Ale no widzicie, maraz i tęczanka z zarodkami, ale nic się nie rozwijało. Dobra, następne jajko. O, jak widać tutaj też jest zarodek. I to taki dużo większy. Tutaj mi skorupki już spadają. No jak widać tutaj zarodek, kurczak też jest. O, jak widać. No ale no nie rozwijał się już dalej. Dobra, bierzemy następne jajko, to jest od mojej babci.
Jak widzimy, yy, zarodka nie było. Bierzemy teraz od sprzedawcy tęczankę. Sprawdzamy. I czy coś było? Otóż niestety nie. Bierzemy następne jajko od babci. Tutaj. No i tutaj już był zarodek. No ale niestety już się nie rozwijał. No i takim sposobem skończyliśmy pierwszy wkład pełny. Teraz idę po drugi wkład. On już nie ma wszystkich jaj. Dzisiaj prześwietlałem. No i, no i wyjąłem te, co nie są zalężone, albo wiecie, zdeformowane, jak tutaj można zauważyć, jest taki uskok. No i rozwijało się, ale patrzcie. Tutaj, zobaczcie. O, tak, wszystko tu wylejemy. Tu jest balonik z powietrzem. Co to? Nie wiem, taki głos, helikopter czy co? No i tu już kurczak dużo większy, jak widać. To helikopter wojskowy. Bo te strajki rolników są teraz i latają te helikoptery yy, wojskowe czy tam policyjne. Teraz yy, chyba od kolegów, nie wiem od kogo. Te jaja, już się sam pogubiłem. Tutaj możemy też zauważyć, o się oblepiłem. Tu widzicie cały, żeby wam fajnie tu pokazać. Yy, tu już mamy starszego kurczaka. Już ma niebieskie oczy, takie czarne jeszcze. Ale jak widać, no już się nie rozwija. Kolejny marans. Sprawdzamy. No oczywiście nie ma zarodka, no. Sprzedawca nas już oszukał. No nie, nie ma zarodka, no po prostu, no. Niestety. Teraz tęczanka trzecia już. I co? Sprawdzamy, czy ma zarodek. Nie ma niestety. Jak widać, na tyle jajek. Sami widzicie, jaki jest wynik. No po prostu moim zdaniem sprzedawca nas oszukał. Tutaj mamy jeszcze jedno przepiórcze, co stukłem, ale to widzieliście na filmie i możemy zobaczyć, jak wygląda po W niecałym dniu inkubacji. Ja obstawiam, że nie ma zarodka. Znaczy ma zarodek, o widzicie, jeszcze całe poklejone, bo już parę dni jest. Także to z tego można oczywiście jajecznicę zrobić. Nie no, śmieję się, bo no, można byłoby się otruć. To tak zrobimy kurom. Wymieszamy z odpadkami. Tu jeszcze są skorupy, to je też tu trzeba wrzucić i pognieść, bo tego też nikt nie będzie używał. No i tak trzeba gnieść, bo wiecie, jak nie gnieciecie skorup, to potem kury mogą wam zjadać jajka, które same zniosły. No i macie wtedy straty, nie? Tam jaj. O, ja tu porzucam wszystkie. Ok. Jeszcze jest tu parę. Dobra. I ostatnia. No i teraz tak to pognieść tu. O. Fajnie. No i to dodamy do odpadków. O. Taką mieszankę. Dobra. To mamy zrobione. Te rękawiczki to do prania idą. Bo są całe poklejone w jajkach. No, statyw też. Muszę go umyć. No ale co to by był za film, jakbym nie pokazał wam kur. Tu z bliska i kaczek. Wodę trzeba wymienić, ale to nie teraz. W kolejnym gniocie. Albo poza kamerą. Widzicie, pogoda aż tak nie dopisuje, jest osiem stopni. No i przepiórki nie, nie są na wybiegu. Aha, to spada, bo ten nie jest na całym. No to się kiedyś przekręci. Jak widać działa. Wszystko tutaj łapie. O, możecie zauważyć. Niektóre nawet już wyschły. Także na kompost do szklarni są idealne. A jeszcze wam kaczaka z bliska pokażę. A, no co kaczak? Co kaczak? No, boi się trochę. Nie? Nie, kaczucha, ty się nie boisz. Nie, kaczucha się nie boi. Głosujcie w ankiecie, tam dałem na YouTubie imiona, żebyście wybrali dla tych kaczek w komentarzach, żebyście pisali, abym ich normalnie przygniótł. No idźcie, kiedy indziej was dam na trawę, raczej nie dzisiaj. No, idźcie. Dobra.
No i to na tyle z dzisiejszego gniota. Widzieliście wyniki yy, yy, tych jaj, zalężenie. No i to wszystko. Trzymajcie się do następnego, czyli jutro o szesnastej zero zero znowu się widzimy. Do następnego, no i cześć.